Należy wyznaczyć wszystkie wartości parametru m, dla których równanie kwadratowe właśnie z parametrem m ma dwa różne pierwiastki rzeczywiste spełniające podany warunek, właściwie podaną nierówność. Zadanie jest typowe i wiadomo, co trzeba zrobić. Przede wszystkim, skoro mają być dwa różne pierwiastki rzeczywiste równania, równania kwadratowego, no to oczywiście delta musi być ostro większa od zera. No i ten drugi warunek jeszcze przepiszmy, może w takiej postaci, gdzie to minus dwa x jeden x dwa jest tutaj włożone po środku tej sumy kwadratów. Spójrzmy na deltę. Mamy tutaj m minus dwa do kwadratu, odjąć cztery razy dwa razy minus trzy m. Zatem dodajemy dwadzieścia cztery m. Po podniesieniu tej różnicy do kwadratu i zredukowaniu wyrazów podobnych dostaniemy m do kwadratu plus dwadzieścia m dodać cztery. Spójrzmy teraz na lewą stronę drugiej nierówności. Widzimy wyraźnie możliwość zastosowania tego znanego wzoru skróconego mnożenia. No i teraz stoimy przed decyzją. Albo dalej kontynuujemy, podstawiając za x jeden i x dwa znane wszystkim wyrażenia, albo będziemy kombinować tak, aby zastosować wzory Vieta. Do czego zresztą sam namawiam w filmiku, jak sobie radzić ze wzorami Vieta w pierwszej części. Myślę, że tym razem jednak spróbuję to zrobić tą metodą bez wzorów Vieta, czyli wykorzystamy znane wszystkim wzory. Podczas tego odejmowania nastąpi redukcja minus b. Będziemy mieć pierwiastek z delty minus minus pierwiastek z delty. Zatem w liczniku będą dwa pierwiastki z delty, no a mianownik oczywiście przepisujemy. Teraz możemy skrócić to przez dwa. Po podniesieniu do kwadratu dostaniemy jedną czwartą delty. No i ta jedna czwarta delty ma być mniejsza lub równa dwadzieścia pięć. Po pomnożeniu obu stron tej nierówności przez cztery dostaniemy deltę mniejszą lub równą sto. Mamy zatem do rozwiązania układ dwóch nierówności, w której występuje delta. Deltę mamy już wyznaczoną, więc po podstawieniu tego wyrażenia mamy taką nierówność kwadratową. No a w drugim przypadku, jak odejmiemy sto od obu stron, dostaniemy drugą nierówność kwadratową. Te dwie nierówności rozwiążemy w tradycyjny sposób, wyznaczając delty. W tym pierwszym przypadku ta delta jeden to będzie dwadzieścia do kwadratu minus cztery razy jeden razy cztery, co daje trzysta osiemdziesiąt cztery. No i niestety po spierwiastkowaniu tej liczby dostaniemy liczbę niewymierną osiem pierwiastków z sześciu. W drugim przypadku dostaniemy dwadzieścia do kwadratu minus cztery razy jeden razy minus dziewięćdziesiąt sześć, co daje liczbę siedemset osiemdziesiąt cztery. No i tutaj na szczęście pierwiastek z tej liczby to dwadzieścia osiem.
Oznaczmy sobie te nierówności w taki sposób i po kolei rozwiążmy. W pierwszym przypadku mamy takie pierwsze miejsce zerowe, pierwszy pierwiastek, który po skróceniu jest równy minus dziesięć minus cztery pierwiastki z sześciu. Ponieważ będę zestawiać te wyniki z wynikami uzyskanymi w drugiej nierówności, więc jeszcze przybliżmy to miejsce zerowe, to będzie mniej więcej minus dziewiętnaście całych i siedem dziesiątych. Drugi pierwiastek różni się znakiem przed czwórką od tego pierwszego, co w przybliżeniu daje minus dwie dziesiąte. Oto wykres naszej delty. Miejsca zerowe oznaczam dla wygody jako M jeden i M dwa. Chcemy wyznaczyć takie m, dla których delta jest dodatnia. No tak będzie oczywiście wtedy, gdy m są na zewnątrz miejsc zerowych, zatem nasza delta będzie większa od zera. Jeśli tu już wprost napiszemy, m należy do sumy takich dwóch przedziałów otwartych. Przejdźmy do drugiej nierówności. Obliczamy kolejne miejsce zerowe. Żeby już nie powtarzać tych samych oznaczeń, korzystam z dalszych indeksów. M trzy to będzie minus b minus pierwiastek z delty dzielone na dwa. To daje minus dwadzieścia cztery. Z kolei M cztery to będzie, tutaj będzie plus, więc to będzie osiem dzielone na dwa, czyli cztery. Oto szkic wykresu trójmianu z lewej strony nierówności. Miejsce zerowe. No i tym razem interesują nas takie m, dla których wartości trójmianu są mniejsze lub równe zero. Tak oczywiście będzie, gdy m będzie należeć do przedziału obustronnie domkniętego od minus dwudziestu czterech do czterech. Oznaczmy sobie teraz przez A i B zbiory rozwiązań obu nierówności. Nas oczywiście interesuje część wspólna obu zbiorów. Aby ją wyznaczyć, spójrzmy może na ten drugi rysunek. Przybliżone wartości M jeden i M dwa oznaczają, że oba miejsca zerowe, oba pierwiastki znajdują się wewnątrz przedziału B. Zatem te dwa przedziały, które sumujemy do zbioru A, częściowo nachodzą na przedział B. Zatem częścią wspólną obu zbiorów będzie taka oto suma dwóch przedziałów.